Witajcie, ja jestem Lmk, a to jest kolejny odcinek z serii Multi MCraft. Tak sobie pomyślałem, żeby z mojego save'a zrobić taką mini wioskę, coś w tym stylu. Więc najbliższe odcinki będą poświęcone budowaniu jakichś przeróżnych domków, ulic i tak dalej, coś no w ten klimat. Dzisiaj zajmiemy się wybudowaniem przystani, portu morskiego z łódkami i tak dalej. Przygotowałem już tutaj sobie teren, położyłem trochę dirtu i mamy wodę. Będziemy budować tutaj jakieś ogrodzenie i domek, czy no, przechowalnię, nie wiem, sprzętu, czy coś w tym stylu. A nad wodą będzie się unosił molo i tam dalej będzie, hmm, że tak powiem, przystanek dla łodzi. No dobrze, chyba można zacząć budować. Wykopmy dalej. O. W tym nowym tekstur packu, aha, miałem dodać, yy, w komentarzach pojawił się mm, taki odnośnik. Pewien użytkownik napisał, że ten tekstur pack, który ściągnąłem, jest jego, a tamten gracz, co na forum go udostępnił, to oszust i tak, więc mówię, podam w opisie y, nick tego gracza. No tak, dla zasady prosił mnie, sprawiedliwość musi być. Hmm. Dobrze. I właśnie miałem powiedzieć, że dzięki niemu deski są trochę rozjaśnione. No, daje to pozytywny efekt. No i oczywiście noc idzie. Trudno, muszę wybudować. Hmm, jak daleko? Tutaj jedna, druga, trzecia. Jeszcze kawałeczek. Będę musiał jeszcze trochę pogłębić dno, bo tak tutaj już ziemia, zaraz to może trochę nie za ciekawie wyglądać. Okej. Dobra, musimy się położyć, bo idzie noc. W Minecraft Beta jeden kropka cztery podłoga zero jeden. Yy, idź stąd, świnia.
Poprawiono bug z łóżkiem i teraz gdy będziemy spać, to yy, i zginiemy, odrodzimy się przy łóżku. Choć miało to w sumie zmieniać spawn, nie wiem, może sprawdzę pod koniec odcinka, jak to dokładnie wygląda, bo słyszałem właśnie, że yy, przy łóżku się odrodzimy. No, zobaczymy, jak to jest. Wezmę sobie jajko, może ciasto zrobimy do jakiegoś domku. Dobra, mamy molo. Mam też słupki, więc zrobię przystań dla łódek. Hmm, zrobimy... Aha. Fajnie, coś nie wyszło. Tutaj. Jeszcze jeden. Łódka zajmuje bodajże dwie kratki, ale nie jestem pewien, więc dla pewności zostawię dwie. Będzie to ładnie wyglądać. I mamy jeden boksik. Zrobimy jeszcze drugi. No i tu będzie trzeba przedłużyć, bo chciałem minimum trzy łódeczki zmieścić. Będziemy pływać, ale nie teraz. Dobra, usuniemy dirta. Jeżeli macie jakieś pomysły, co mogłoby się znaleźć w tym moim mini miasteczku, to proszę o komentarze. Będę starał się każdy projekt yy, no, robić, że tak powiem. Na pewno przejrzę każdy, pro, każdą propozycję i coś wykonam. No, to by było na tyle na ten temat. Aha, jeszcze... I znowu do wody. No nie. Dobra, ja to zrobię potem. Już nie na wizji i... A na razie może zróbmy tutaj deskami wyłóżmy. Hmm, tyle. Domek. Raz, dwa, trzy. Musi być o tyle. Pewien użytkownik y, dał mi taką radę, abym... Wspomniałem o tym, że mało ludzi wchodzi na mój kanał i dał mi radę, co zrobić, aby było więcej. W zasadzie to było takie pojazd, że tak powiem, bo niektórzy nie wiedzą po prostu, jak wejść na ten kanał. Także chyba dodam do moich filmików link do subskrybowania albo link do kanału yy, mojego, bo niektórzy mogą nie wiedzieć po prostu jak. Wystarczy wejść na, na byle jakim filmiku moim. Mamy napisane, kto go dodał. Jest mój nick L M K MCraft. Wystarczy go kliknąć i przeniesiecie się na mój kanał. No i tam już będę go stale urozmaicał, więc naprawdę zapraszam. Postaram się w najbliższym czasie zmienić grafikę, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No, wszystko dla was, aby się podobało. A zrobiłem też diamentową łopatę, aby szybciej to zrobić, bo będę pewnie dużo kopał w tych odcinkach najbliższych, więc diamentowa łopata jak najbardziej będzie wskazana. Yy, zróbmy jeszcze trochę desek. Oj. Dobrze. O, i mamy takie mini przystań. Tutaj postawimy, może tu będzie puste miejsce, a tu postawimy domek. Zaraz sprawdzę, jak to będzie wyglądać. Tutaj wejście. Wchodzimy. O, myślę, że wystarczy. Po co jakiś tam większy budować? Ma być taka zwykła, prosta przystań, spełniająca swoje zadanie. Łódki będą, mam nadzieję, że nie będą uciekać z wodą. Postawimy może drzwi na drzwi, dźwignię, choć te słupki wystające z wody tak zatrzymują wodę i to nie za ładnie wygląda. Jeżeli z drzwiami będzie to samo, no to będę musiał wymyślić coś innego. Ale jeżeli nie, to na pewno to zrobimy. Zrobię. Mm, tak. Drzwi potrzeba. O. I mamy domek. Może dach zrobimy z półpłytek, o, żeby tak nie było wszędzie jednolicie. Zawsze jakieś urozmaicenie. Pewnie nie starczy, znając życie. A nie, powinno starczyć. Nie, jedna będzie za mało. Hmm. To już trzeba mieć naprawdę pecha.
Ale i tak w komentarzach się pojawił post, że po update'cie zginęły graczowi hmm, save po prostu się zepsuł, ucięło mu pół domku. No, na szczęście mój save jest cały, więc możecie oglądać dalej moje odcinki. Przez dzięki ostatnim dwóm, trzem odcinkom zyskałem mnóstwo widzów, za co dziękuję i cieszę się z tego powodu. Było, miałem około piętnastu dwudziestu widzów, teraz mam już czterdziestu dwóch. Jest to dobry wynik, naprawdę jestem zadowolony z tego powodu. Mamy ten, teraz zróbmy tutaj, nie wiem, jakieś może parasolki postawimy, no, aby nie było za nudno. Dobrze, jeszcze wejdę do wody i zrobię do końca ten słupek. Słupki w zasadzie, bo aż trzy. No, wyjdź stąd, krowa, won. Aj, te zwierzęta są. Dobrze, ja zrobię cięcie, bo tu mi wyskoczyło aktualizacja wirusa, więc zaraz się zobaczymy. Okej, jestem z powrotem. Trochę porobiłem tutaj, w domku zmieniłem okna, znaczy dorobiłem. Tutaj ogrodziłem wyjście, tak krawędzie mola półpłytkami drewnianymi i postawiłem na te słupki tutaj. No i tak, musimy zrobić jeszcze trzy łódeczki. Będziemy potrzebować więcej desek. Łódki się robi w taki sposób. Jedna, druga. Aha, i nie ma miejsca na trzecią. Jest. I postawimy do wody. Aha. Zapomniałem, że tutaj coś mi się pomyliło i powstały, że tak powiem, prądy morskie. Zaraz to naprawimy, wezmę wodę i oczywiście jedną deskę zmar-, jedną łódkę zmarnowałem. Trudno. Trzeba ponosić straty. Aha, mamy dwa boksy. No dobra, to akurat ma, zostały mi dwie łódki, to <laughs> ciekawe tylko, czy będę dał radę to poprawić, bo to są słupki i pod nimi trochę będzie ciężko. Ym, Mm. Dobra, ja jakoś to pomyślę, bo kończy nam się powoli czas, więc będę musiał mm, sam to zrobić. I w następnym, na początku następnego odcinka oprowadzę was tutaj właśnie, co zrobiłem, i pokażę wam mój projekt drzewkowy. Haha, misterny, robiłem już go długo, ale się nie chwaliłem. O, co to było? Więc tak, ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, oceniania, wchodzenia na mój kanał, hmm, odwiedzania kanału, no i subskrybowania. Na razie.